Cześć wszystkim, przede mną mam T C L czterdzieści R, a pokażę, jak włączyć tryb nocny, tryb komfortu dla oczu. Zacznijmy od otwarcia ustawień, a tutaj musimy dotknąć opcji wyświetlania. Teraz przewińmy w dół i znajdźmy tryb komfortu dla oczu, a następnie dotknijmy opcji włącz, czyli tego przełącznika. Prawdopodobnie widzicie, że ekran staje się trochę żółtawy lub bursztynowy, aby filtrować niebieskie światło. Używając przełącznika możesz ustawić go na chłodniejszy lub cieplejszy. To zależy od Ciebie i możesz dostosować harmonogram, więc możesz ustawić harmonogram dla tego tryb komfortu dla oczu, co oznacza, że Twoje urządzenie automatycznie włączy i wyłączy tę funkcję. Możesz dotknąć planu harmonogramu, możesz włączyć go na przykład o szóstej, a nie wiem, zakończyć o dziesiątej rano. To całkowicie zależy od Ciebie. Lub możesz ustawić go od zachodu do wschodu słońca. Twoje urządzenie ustali zachody i wschody słońca. Jest oparty na lokalizacji, więc to jest całe dostosowanie trybu komfortu dla oczu. A teraz spróbujmy znaleźć szybszy dostęp do niego. Więc myślę, że powinno być gdzieś tutaj i jest. Mamy ten przełącznik trybu komfortu dla oczu, więc dotknijmy go, aby go włączyć, a następnie dotknijmy go ponownie, aby go wyłączyć. Dziękuję za oglądanie. Ten film był pomocny, a jeśli tak, proszę naciśnij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.